Cześć, dzisiaj będziemy nagrywać Minecraft Survival i tutaj jeśli Franek masz Minecrafta, to tak jest, to tutaj dla ciebie pokażę ci, że tutaj wchodzisz w tryb wieloosobowy, połącz od razu i tutaj masz IP serwera. I też do Michała, że on to chyba już wie, że działa i tutaj ma. Tak się nazywa Michał. Zapamiętasz? No to już zaczynamy grać i dzisiaj to się rozłoży na dwa odcinki. Będziemy u naszą wioskę, żeby była, będziemy robić tak, że będziemy upiększać naszą wioskę. Tutaj weźmy potrzebne rzeczy. Węgiel to nam się przyda. O, tak z pięć. I drewno. I może jak zdążę, to wtedy może jeszcze zrobimy farmę drzewek. Mówię farmę drzewek, a u góry zostawiłem te. Chyba. One są u góry? Tu nie ma. Tu też nie ma. Nie. No nie ma. Trzeba ściągnąć drzewa i z sadzonek posadzić nowe. Ten domek nie wyszedł jakoś tak zbyt ładnie. No, bo <laughs> wygląda trochę tak jak minionek. No i znowu muszę wziąć trochę drewna. Co ja zrobiłem? Jeju. Znowu. Muszę się... Chwila. Gdzie jest to? Tutaj. O, tutaj właśnie.
To było gdzieś tutaj. O! Chwila. Źle to postawiłem? Tak, źle. Jeju. O, idealnie. Dobra. Tutaj, zejdź. Nie, nie mogę zejść na dół. Jeju, na co ja się tam nabiłem? Albo jeśli zrobić by to inaczej, że na przykład mam jeszcze trochę tego szkła. O no, mamy dużo. Jeśli by to zrobić tak. Nie. Żeby to było jakoś bardziej. Coś się zbugowało. Jeju. Albo ale jednak lepiej to by wyglądało. By to też tu miało po jednym, o. A tutaj było takie większe. Może teraz to będzie lepiej wyglądać. Co ty sprzedajesz? Chwila. Ostrość 2. Ale ja tutaj śpię. A co ty? Musimy odłożyć parę rzeczy. To. To. No i możemy chociaż osadnicy zamykają drzwi. Łopat nie mamy. Łopat. A to może tutaj zróbmy taki mostek.
O, taki mosteczek. Jeju. Atakują mnie. Nie, jest idealnie. Albo nie. O. Teraz jest. Tutaj może zróbmy... O, zróbmy schodki. Schodki. 20. Trzeba by tutaj. Tak. Raz, dwa i trzy. Jeszcze jeden odstęp. Ten blok odstęp. Albo nie, zróbmy tak, że one będą złączone. Tak to będzie chyba lepiej wyglądało. O. Tak, tak. Jeju, co tu się stało? I tutaj. I tutaj na przykład zróbmy takie.
Trochę drewna by nam się jeszcze przydało. Jak tutaj spadną, to zasiejemy kolejne. Bo przyda się nam. Jej. Wyrzuciłem. O, mamy 30 i zróbmy takie coś, że na wejście. Jak to się nazywało? Nie. O. Płytka, trapdoor. Po angielsku to jest trapdoor, a po angielsku jak to się nazywało? No te takie, jak to się nazywa? Klapa. K-L-A. Nie, no mniej może. O. Właśnie o klapę mi chodziło. Że... Nie. A nie, to jeszcze trochę nam się przyda tych klap. Klap. O, taki mosteczek. A to sobie zatrzymamy jedno. No i tutaj jest, to jest ładniejsze. Tutaj ogrodzie. I może... A tutaj... Tu byłem kiedyś? No byłem. Gdzie to prowadzi? A może zrobimy łódki? Tam trzeba Od razu tyle. Jedzonko trzeba sobie troszkę zjeść. Powypadały tutaj jakieś sadzonki? Nie. Niestety. W następnym, ja się z wami żegnam i w następnym odcinku dokończymy upiększanie tej wioski. Ja się z wami żegnam. Pa, pa.